Wszystkich dzień dobry. Słuchajcie, dzisiaj mam Vectrę C po raz trzeci z jedną usterką i po raz trzeci, trzeci, tak? Raz, dwa, no raz klient zapłacił, ok. Także dwa, drugi raz robię to, drugi raz robię to charytatywnie ze względu na to, że a drugi alternator, który zamontowałem, wytrzymał kilka tygodni, pierwszy wytrzymał kilka minut, może nawet nie minut, może to było kilkanaście sekund pracy. Także tak, ciekawe. Strach się e, za cokolwiek, mówię wam, zabierać. E, Teraz jest tak, że ładuje, ale rozwala nam akumulator przez noc. Zobaczycie zresztą na filmie. W zasadzie pierwszy pomiar to prąd, e, poziom naładowania akumulatora, o w ten sposób w stanie spoczynku, auto jeszcze nie odpalane. Po nocy wczoraj auto pracowało, ładowanie było w porządku. Klient twierdzi, że wcześniej ładował akumulator prostownikiem. <clears throat> A tutaj mamy napięcie dziesięć, jedenaście, dziesięć, jedenaście, dziesięć, przepraszam. No to tak wy, wy, wygląda na to, że ten akumulator jest najzwyczajniej rozładowany. Sobie przytrzymam, jest izolowana ta sonda, więc nie chciałem roz, rozłączać, wiecie, aby się tam wszystko nie pobudziło w aucie. Wszystko jest uśpione, bo auto już jest zamknięte jakiś czas, ale widzicie, że mamy dwa i dwa ampera poboru, czyli to jest no wiele za wiele. Coś w tym aucie po prostu najzwyczajniej ten prąd kradnie. No i teraz tak, czy to może być alternator? Już Wam mówiłem, że może być, więc pierwsze zaczniemy od niego. Odkręcimy, odkręcę zaciski od niego, no i zobaczymy, czy coś się zmieni. No dobra, udało się odkręcić zacisk od alternatora. Słuchajcie, teraz mamy miernik założony i czekamy. Oczywiście teraz jest pobór taki, jaki jest. Muszą się wszystkie systemy uspokoić z powrotem, ale już jest dużo mniejszy i ma tendencję raczej spadkową. No i słuchajcie, mamy praktycznie zero zero po odpięciu alternatora. Czyli wniosek nasuwa się taki, że mamy uszkodzony alternator, który wytrzymał dwa miesiące. Teraz pytanie, zakładać kolejny, co do trzech razy sztuka? No niestety, katastrofa. Mm, Tutaj mam wtryskiwacze dwa. Dzisiaj znowu był komplecik do Ursusa i mamy króćce, te paliwowe tutaj, do których przykręcamy przewody. Tutaj mamy stare króćce, zobaczcie, jak są wykonane, jaki jest głębokość i kształt tego, tego stożka, można powiedzieć, do przewodu, w którym wchodzi ta baryłka na przewodzie. A tutaj macie nowy, nowy króciec. Klient kupił trzy.
Jeden na zapas. Założyłem to, oczywiście te nowe kluczyce, ponieważ no na tych starych gwintu już nie ma. Ale czy teraz będzie mu to trzymać na tych przewodach, które ma na ciągniku? Raczej wątpię. Raczej od razu trzeba będzie wymienić nowe przewody. Może się jakoś uszczelni, <clears throat> ale na pewno wygląda inaczej, nie? Słuchajcie, jedziemy z Bunią do lecznicy. Coś jest nie tak. Już drugi dzień. Jest strasznie taka, o, wycofana. Nie ma ochoty na nic. Nie ma siły. Nie je, prawie nie pije. No, a teraz jeszcze będzie przestraszona. Dobry. Bunia czuje się już nawet nieźle. Dzisiaj jest naprawdę lepiej. Wczoraj byliśmy w przychodni, w lecznicy, o, w ten sposób, bo do przychodni się przychodzi, a w lecznicy się leczy. To jest taka różnica. No, także tak, bebeszioza, odkleszczowa choroba, jakimś pierwotniakiem spowodowana, ale ze względu na to, że jest młodym psiakiem i w dobrej kondycji, to przejdzie jej to na pewno. Zresztą widać już dzisiaj poprawę, wczoraj były jakieś zastrzyki, dzisiaj jeszcze tabletki dostała. No i co? Widzę, że odzyskuje życie, już się dzisiaj cieszy. No ale tak a propos jeszcze, słuchajcie, różnicy pomiędzy lecznicą a przychodnią. Jestem zaskoczony poziomem obsługi w ogóle, podejściem do pacjenta, nawet czworonożnego. No życzyłbym sobie tak, żeby w niektórych przychodniach dla ludzi tak właśnie było. Tak sobie pomyślałem przez krótką chwilę wczoraj, że z racji właśnie na różne sytuacje w służbie zdrowia wolałbym czasem być Azorem z prowincji niż mechanikiem z prowincji. No ale to taka moja dygresja. Dobra, wraca do zdrowia, wszystko jest w porządku. No, a kleszczy jest naprawdę zatrzęsienie w tym roku. Ma co prawda obróżkę, ale to też w stu procentach nie chroni. Teraz to już się śmieję z tego, bo, bo w zasadzie tylko to mi zostało. Słuchajcie, mam tutaj po prawej stronie jest nowy alternator, po lewej stronie jest ten, który wyciągnąłem z auta, też nowy w zasadzie, bo on ma kilka tygodni, tak jak Wam powiedziałem. Zobaczcie, tu jest takie fajne uszkodzenie. Ja go dopiero wyciągnąłem z pudełka, więc to nie jest moja sprawka. E, tutaj jest jeszcze z tej strony o plomba, żeby nie było, że był zakładany czy coś. Nawet nie startuję z tym na auto, oddaję to z powrotem. Słuchajcie, z tego względu, że skoro producenci mają swoje procedury i będą to później jacyś badacze Pisma Świętego badać to po prostu, że może to przez to nie ładuje albo coś. Ogólnie chodzi o to, że ten wymiar jest ściśle określony. <clears throat> Tam są takie widełki i tulejka przesuwna, ona oczywiście ma swój zakres, no ale umówmy się, tu się zrobił zadzior.
Na jakiś milimetr do góry, bo to było uderzone. Wygląda na to, jakby komuś spadło. No i tak to wygląda. Nie bawię się w to, nie, dziękuję bardzo. Jeśli płacę za to i muszę czekać miesiąc czasu na reklamację, bo ktoś to będzie oglądał, jacyś wielcy badacze, tak jak Wam powiedziałem, będą to badać, rozkminiać, dlaczego się to rozsypało, to ja też tak nie chcę. Ma być nowe, niedotykane, nieruszane i koniec, kropka. Zobaczcie. Gówno pogania gównem po prostu. Normalnie szkoda słów. Założyłem już nowy alternator i teraz ostatnie, co mi zostało, to oczywiście sprawdzić pobór prądu. To jest pierwsze podłączenie, więc na pewno tutaj chwilę potrwa, zanim się to wszystko uspokoi. <clears throat> Dodam jeszcze tylko, że wcale nie musi być zero zero zero. Taki poziom, myślę, że zero zero dwa, zero zero trzy jest akceptowalny jak najbardziej. No ale to się okaże. No dobra, myślę, że się uspokoiło. Jest jak najbardziej w porządku, przynajmniej na chwilę obecną. No i ładowanie, oczywiście włączone światełka. Dzisiaj taki temat, to są moje myjki, nikomu ich nie naprawiam. Myjki w sensie, bo mam dwie. Dostałem kiedyś od znajomego tą, później drugą od drugiego znajomego, a przyszli, mówią, weź se. No i se wziąłem. I teraz tak, to jest myjka Wapa. Ta myjka jest sprawna elektrycznie, ja ją już podłączyłem, natomiast nie buduje ciśnienia. Kocioł startuje, bo ona jest funkcją podgrzewacza, ale niestety tutaj na pompie widać, że mm, jakieś wycieki i oleju, i wody. Głównie ta sekcja górna tutaj przepuszcza. No i ogólnie nie chcę zbudować żadnego, żadnego sensownego, e, słuchajcie, ciśnienia, nie? Także tutaj raczej ta myjka na razie jest no niesprawna w jakiś sposób, nie wiem. E, kusi mnie, żeby to rozebrać, tą pompę. Być może jakiś zawór tylko się przyciął, być może ten wyciek, który tutaj jest, bo to nie, wiecie, nie leje się jakoś mocno, tylko sobie tam przecieka. E, no ale to mniejsza o to. W każdym razie ta myjka na razie nie jest sprawna, nie da się jej używać. A tutaj mam taką myjkę, która mm, też do końca działała. Ona jest inaczej zbudowana. Tamta ma e, pompę taką w kształcie gwiazdy, a ta tutaj ma taką rzędową pompę. O, widzicie, tam pewnie na jakimś łożysku, na jakichś mimośrodach też pewnie trzy tłoki chodzą tutaj, gdzie są trzy te korki. Tak sobie to przynajmniej wyobrażam, bo nigdy czegoś takiego nie, nie robiłem. No i to też jest, to też jest Myjka mm, oczywiście jakoś e, markowa, nie? To nie jest jakaś chińszczyzna. No i tak sobie myślę, że może warto by się zastanowić i te myjki gdzieś do jakiegoś serwisu ewentualnie samemu, no to nawet samemu jak to rozbiorę. Hmm. Nie wiem skąd części do tego wziąć, bo wczoraj znalazłem serwis gdzieś w Poznaniu tamtych myjek Wapa, ale to też yy, ta myjka ma parę lat, no to nie wiadomo, czy części jeszcze do tego będą. Ale kusi mnie, żeby tą jeszcze podłączyć, zobaczyć jak się to zachowuje. Słuchajcie, ta myjka jest w zasadzie w dziewięćdziesięciu procentach sprawna. Nie, nie działa tylko tutaj włącznik prądu. Tutaj jest rozwiązany system zatrzymywania pompy, tylko silnik pracuje cały czas. Jest tutaj zawór, który puszcza nam wodę na przetokę i jak nie używamy pistoletu, to nam chodzi w takim... Taka cyrkulacja jest wewnętrzna i silnik chodzi cały czas. Natomiast tą, no kusi mnie, żeby to rozebrać i zobaczyć, co z tą pompą, ze względu na no, możliwość podgrzewania wody, nie? Ta by była fajna.